Jechali na trojkę z łubieńcami, a wdali mielkali ogonьки. Мне б сейчас доколь идти за вами, душу б мне развеять до тоски. Дорогой длинною и ночью лунною, и с песней той, что вдаль летит звеня, и с той старинною, с той семиструнною, что по ночам так мучила меня. Да-да-да, да-да, да-да-да-да-да, да-да-да-да, да-да-да-да-да. И с той старинною, с той семиструнною, что по ночам так мучила меня. Как живя без радости, без муки, помню я ушедшие года и твои серебряные руки в тройке улетевшей навсегда. Дорогой длинною и ночью лунною, и с песней той, что вдаль летит звеня, и с той старинною, с той семиструнною, что по ночам так мучила меня. Как же, э, to już było tak? Дни идут печали умножая, мне так трудно прошлое забыть. Как-нибудь однажды, дорогая, вы меня ведете к грани. Ale to miałem takie polskie słowa mojej babki wtedy w pociągu napisała, przetłumaczyłem jedną zwrotkę. Jechaliśmy trojką w świat daleki, a z nami płynął księżyc niby ptak. Rzekłaś wtedy ty mój i na wieki, a Janczar odpowiedział, dzwoniąc w takt. No, jak on odpowiedział? Pamiętam. To były piękne dni, po prostu piękne dni. Dziś nie znają kalendarz takich dat. Wtedy uczyłaś mnie wymawiać imię swe, wtedy rzuciłeś dla mnie cały świat. Ta la da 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 da. Państwo, tutaj ma się odbyć jakaś taka narada produkcyjna, zdaje się, tak? I wyrzucacie już nas? Co?
Nie, jeszcze nie, może zaśpiewasz jeszcze na zakończenie coś, nie?
O!
Łany, łany, Mieciu, przecież nie było, tak.
Łany. No, ale łany.
Koniecznie.
No! Proszę Państwa, łany, no łany, pewnie. Ja nie schodzę ze sceny, jak łanów nie śpiewam. Mnie to się kojarzy z moją właśnie młodością, właśnie z tamtymi latami, gdzie chodziło się jeszcze z Piotrem Kuźmi nad Wisłę, tam gdzie wodociągi, tam były łąki wtedy, chabry, konkole, no tam wyż panował, proszę Państwa, demograficzny wtedy. Coś cudownego. I mam takie, y, tu w Krakowie szczególnie, takie przypadki, że czasami przychodzi taka pani z mego pesela, y, akurat małżeństwo też takie wrażliwe bardzo na te rzeczy, te pierwsze, pierwszy odwilże, <laughs> to były lata pięćdziesiąte szóste. Mówi, panie Mieciu, jak pan śpiewa te niezmienne łany, to jeszcze dzisiaj mi taki prąd przez kręgosłup przeszedł. Także, także takie, no a, a, a żeby tak jeszcze po krakowsku, y, budowało się nowe radio, przeniesione z pałacyku do nowego y, okrąglaka, nie wiem, to jakoś dziwnie nazywają, zdaje się, to radio teraz. Jak oni nazywają to radio? Jak? Wiadro, wiadro, wiadro. Z pałacu do wiadra. I proszę Państwa, otwarcie jest, piwnica występuje i jest później poczęstunek, barbecue naturalnie. W wiadrze barbecue musi być, nie?
Stoi kolejka, wszyscy czekają, zero siedem zgłoś się, Lasota, tu wszyscy ten. No i w kolejce również stoi żona i ma małżeństwo jednego z prezydentów. Piękna kobieta. I ja, tak, ja za nim sobie stanąłem, może coś też uda mi się tam poderwać, jakiegoś ochłapa. W każdym bądź razie i ten. Ona tak mówi, och, jak dobrze, że pana widzę, pani Mieczysławie, chciałam bardzo panu podziękować, że, że zostałam, że jestem prezydentową. Jak to